W mojej autorskiej metodzie wykonania makijażu permanentnego brwi chodzi o to, by podkreślić naturalne piękno naszych klientek. Moja klientka ma wykonany makijaż permanentny brwi metodą pudrową. Dodatkowo wykonałam makijaż permanentny ust metodą bezkonturową, która jest niezwykle subtelna, nadająca lekko kształt i delikatny kolor.
Laser Sandro Dual to jedyny taki laser w Szczecinie, który łączy w sobie technologię lasera neodymowo-jagowego oraz aleksandrytowego, aby skutecznie i bezboleśnie usuwać jasne i ciemne owłosienie zarówno u mężczyzn, jak i kobiet z całego ciała.
W klinice Natural Skin Clinic posiadamy laser pikosekundowy PicoCare 450, który dzięki czterem długościom fali jest w stanie usunąć każdy kolor tatuażu, jak i makijażu permanentnego. Ilość zabiegów jest mocno zróżnicowana, ale przebiega to mniej więcej między 5 a 10 sesji w odstępach 6-8 tygodni. Po całej serii zabiegów tatuaż powinien całkowicie zniknąć.
Laserem PicoCare 450 możemy usuwać przebarwienia na skórze przy użyciu końcówki Stimulate, natomiast do odmładzania skóry i do redukcji blizn, np. blizn podtrądzikowych, używamy końcówki frakcyjnej, końcówki Hexa.
Do zamykania naczyń zarówno na kończynach dolnych, jak i na twarzy używamy lasera naczyniowego V-Laser. Efekty zamykania naczyń uzyskujemy już po pierwszym zabiegu. W naszym gabinecie mamy do zaoferowania pełen zakres usług medycyny estetycznej, usług kosmetologicznych i wszelkiego rodzaju nowoczesne technologie i nowoczesne trendy obecne na rynku.